O, Salve Maria! Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Zaczynamy. Znowu mogę nakręcić filmik o Ojcu Pio. Wspaniale! Dzisiaj będzie historia coś, no powiem tak, niezwykłego, dobra, cudownego. Ojciec Pio dokonuje, albo Pan Jezus z nim dokonuje transfiguracji. Przemiana, niezwykła sprawa. Oglądaj, naprawdę super sprawa. No, znowu właśnie mogę nakręcić filmik, jest z nami Matka Boża. Ja w sumie zapomniałem powiedzieć, no, wróciłem właśnie tam z tego sympozjum. Piękna sprawa, właśnie mówiono o Ojcu Pio. Pogłębialiśmy wiedzę właśnie, no i właśnie Ojciec Pio wspaniały święty. To właśnie, jak mówiłem, to jest apostolat, to jest Pio, po to jest ten kanał właśnie. Aby jak najwięcej ludzi zaangażować w apostołowanie Ojcu Pio. Dzisiaj my musimy właśnie, my katolicy, obowiązek mam na sobie w sumie nadany nam, <laughs> musimy prowadzić apostolat. Pan Bóg nas dopuszcza tej wspaniałej prawdy, to jest znaczy wspaniałej prawdy, wspaniałego dzieła. Możemy prowadzić apostolat. Pan Bóg pragnie zbawienia dusz i pragnie do tego, co ciekawe, wykorzystuje nasze narzędzia. I ciebie Pan Bóg może do tego wykorzystać. Sobie wyobraź, ty możesz wziąć udział w zbawieniu dusz. Bardzo prosta sprawa. Polub filmik, poproś Ojca Pio o błogosławieństwo dla siebie, dla tego kanału, pomóc się, zdrowaś Mario odmów i właśnie kliknij lajka. Taki jeden like, a dużo daje. Bo co się dzieje? Ludzie później szukają Ojciec Pio coś. I co te filmiki później mają więcej w sobie, w tych rankingach, w tym całym mechanizmie YouTube'a. Ja tego w ogóle nie rozumiem. Jakieś teraz właśnie <laughs> musimy przez jakieś mechanizmy przechodzić, żeby dotrzeć do duszy. A tak trzeba robić. To taka dzisiaj jest sytuacja. Trzeba się, no tak się powiem, no brakuje mi słowa, akompaniować, nie akompaniować, adoptować trzeba się, adoptować do sytuacji właśnie, adoptacja, jak wojska w siłach specjalnych po prostu, czy tam w tym, wszystkiego użyć dla zbawienia duszy, wszystkiego użyć, żeby <laughs> zabić przeciwnika, a my właśnie używamy, żeby zdobyć duszę, wszystkiego, właśnie ty możesz to zrobić. Subskrybuj kanał tak samo, bądź zawsze na bieżąco. Twoja subskrypcja, twojej subskrypcji zależy, czy więcej dusz się zbawi, a dzisiaj właśnie taki temat, transfiguracja Ojca Pio. Co to w ogóle jest transfiguracja? Przemiana. Jakby zaraz się o tym dowiesz. Sprawa niezwykła wręcz. Właśnie mówię tak, pewnego dnia o tym wspomina ojciec Pierino Galeone. Ja w ogóle to dla mnie cudowne. Co kapłan, co osoba, to co spotkało Ojca Pio, wielka sprawa jakaś, wielki cud. Wielka jakaś, no ileż łask przez tego człowieka wychodziło. A on tego nie robił, że tak powiem, no hop siup wstawał i miał cuda po prostu. On ogromnie cierpiał. Ogromnie cierpiał, a z miłości do Boga. To nie było jakieś takie cierpienie, że Ja sobie biorę, jestem masochistą, młotek sobie wbijam i o, wtedy jestem tego, wtedy kocham Pana Boga. No tak to nie działa w życiu duchowym, no powiedzmy sobie szczerze, trzeba, ale trzeba, jeżeli jesteś poruszony łaską, to poruszony łaską, wtedy właśnie się zdobywa no, różne łaski, no, jeżeli <laughs> no, tak to wyszło. No. I właśnie on mówi tak, pewnego dnia ten ojciec Pierino Galeone, dnia ojciec Pio był w konfesjonale zasłonięty dwoma zasłonami. No, tam we Włoszech są właśnie takie konfesjonały. Ja jak byłem tam w tamtym roku, miałem taką łaskę być w Milanie, to właśnie widziałem, są takie kurtyny. My w Polsce często tak mamy inne konfesjonały, czy to jest taki nowy, właśnie taką kurtyną zasłonięty. Nie było do końca zasłonięte, a więc coś tam było widać. I miałem okazję zobaczyć ojca Pio. Więc on właśnie mógł spojrzeć, właśnie, więc bardzo ogromna łaska, mógł popatrzeć na niego dłużej. I mężczyźni właśnie ustawiali się, przygotowywali się do spowiedzi i z miejsca, w którym czytałem brewiarz, czasami spoglądałem w górę, znaczy spoglądał sobie, no i patrzył tam, widział ojca Pio. I przez małe drzwi kościoła wszedł pewien człowiek. I tu się zaczyna historia. Słuchaj tego, coś niezwykłego się zaraz dzieje. I przez małe drzwi kościoła wszedł pewien człowiek, <laughs> on pisze tutaj, był bardzo przystojny, to był blondyn, miał czarne oczy, no blondyn, dobra, siwe włosy i ciemną kurtkę i długie spodnie. A więc to taka, no powiedzmy, no, taka normalna osoba, ale ten, coś go zaciekawiło. Nie chciałem się rozpraszać i kontynuowałem recytowanie brewiarza, ale przemówił do mnie wewnętrzny głos. Ciekawy, właśnie poruszenie łaską, poruszenie łaską. Zatrzymaj się i spójrz. Zatrzymałem się i spojrzałem na ojca Pio. I co się teraz dzieje? Ten człowiek zatrzymał się przed konfesjonałem i po tym, jak poprzedni pokutnik odszedł, natychmiast zniknął między zasłonami. Więc jakby coś znika po prostu między zasłonami, wchodzi. On nie wie coś. I stałem przed ojcem Pio, więc nie widziałem już tego siwowłosego mężczyzny. I po kilku minutach zobaczyłem, jak on tutaj penetruje ziemię, wchodził w ziemię, coś takiego właśnie, jakby przemieniał się. I w konfesjonale na krześle, na którym siedział ojciec Pio, widziałem Jezusa na jego miejscu. Widział Pana Jezusa na miejscu ojca Pio. Co to nam mówi? De facto przecież kto udziela rozgrzeszenia podczas spowiedzi? No my często patrzymy na kapłana, kapłan nas czasem tam, nie wiem, zbeszta, tam nakrzyczy, albo poradzi, dobre słowo da. Tak, tak, ale w momencie udzielania rozgrzeszenia to jest no, sakrament, to jest widzialny znak łaski udzielanej.
Trzeba kapłana, wypowiedziane słów rozgrzeszenia, ja ci odpuszczam grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I wtedy działa Pan Jezus. Dokładnie przez te narzędzie, którym jest kapłan. On in persona Christi, w osobie Chrystusa po prostu. Coś takiego. Tak jest właśnie, to nam pokazuje. On był blondynem, młodym, przystojnym, wyglądał na przytwierdzonego do ziemi mężczyzny, jakby był nie wiem, no, jakby był, no, siedział po prostu, nie mógł się ruszyć czy ten. I wtedy zobaczyłem, że ojciec Pio znów się pojawił. Znowu zajął miejsce, był jak Pan Jezus. Był jak Pan Jezus, on o tym wspomina ten kapłan. Wtedy wyraźnie widziałem ojca Pio, od razu usłyszałem jego głos. Pośpieszcie się. Nikt nie zauważył tego zdarzenia, wszyscy zostali tam, gdzie byliśmy, a więc tylko on widział to wydarzenie, ten kapłan. Nikt więcej go nie widział, więc to była taka no dana dla niego ogromna łaska. Ogromną łaskę otrzymał. Oh, niezwykła sprawa. Jak ja sobie myślę, takie łaski ludzie otrzymywali po prostu po to, żeby ich poruszyć. Jeszcze dalej, jeszcze dalej iść właśnie, prowadzić apostolat. Prowadzić apostolat. Po to Pan Bóg nam daje. My jesteśmy, no, że tak powiem, <laughs> ludzi małej wiary. Potrzebujemy właśnie cudów często, żeby uwierzyć. No niestety tak. Lepiej było, żebyśmy mieli silną wiarę, żebyśmy nie potrzebowali, bo przecież to jest o wiele, no, donioślejsze, o wiele piękniejsze, jeżeli człowiek nie dokonał, nie widział jakiegoś cudu, a wierzył właśnie. Tak było. Ten kapłan otrzymał taką łaskę. On zobaczył Pana Jezusa w Ojcu Pio. Coś takiego, coś pięknego. Słuchaj, ja Cię proszę właśnie, nie zachowuj sobie tego dla siebie tylko. Jeżeli właśnie nie subskrybujesz kanał, zasubskrybuj. Czemu warto subskrybować? Właśnie za Ciebie jest zamawiana msza święta. To jest ogrom, ogrom łask, które Ty możesz otrzymać za darmo wręcz. Bo co wystarczy? Tylko klikasz subskrypcję i mówisz sobie intencję. Albo już subskrybujesz, myślisz sobie dzisiaj, w tej intencji, jak tam będzie msza, możesz złożyć 10 intencji, 20, możesz złożyć jedną. Po to to jest właśnie, żeby te łaski na nas spływały, aby nie było jakoś takie, no, nie było tej łaski. Po to jest nam dane, to są nam dane sakramenty, są nam dane, to wszystko jest, aby właśnie otrzymywać łaskę. I przez kapłanów ogrom, ogrom łask otrzymujemy. I właśnie też taka sprawa, teraz sobie myślę, nigdy nie zapomnij się modlić za kapłana, do którego idzie do spowiedzi. On jest wystawiany, ogromnie jest atakowany przez diabła. Każdy kapłan, diabeł nienawidzi każdego kapłana, bo kapłaństwo to jest właśnie znak Chrystusa. Chrystus ich wybrał. Czy zapominamy, pomódl się za kapłana, ale sobie zrób takie postanowienie. Jak idziesz do spowiedzi, to nie wiem, dziesiątek różańca odmów za kapłana. Minimum takie. Minimum dziesiątek różańca w podzięce za kapłana, za spowiedź, za to wszystko, za dobrą spowiedź. Aby ten kapłan miał, trzeba kapłanów omadlać. Właśnie wręcz czytałem w jednej książce, Że wielu kapłanów musi spędzać czyściec, bo za mało ludzi się za nich modliło, bo od nich jest o wiele więcej wymagane niż od nas świeckich. Oni mają o wiele więcej właśnie wymagane i trzeba się za nich modlić po prostu. No, to jest piękne właśnie. Ja tak samo modlę za ten kanał, módl się, aby jak najwięcej ludzi dotarła ta informacja, dotarła, podążało śladami Ojca Pio, za tym wielkim świętym. No, tyle na dzisiaj mam. Salve Maria, święty Ojcze Pio, módl się za nami.
Omnipotens Deus, Pater, Filii, Spiritus Sanctus.